W imieniu redakcji Press, a także Fundacji Grand Press jest mi niezmiernie miło powitać Państwa po raz dwudziesty szósty na gali Grand Press Dziennikarz Roku.
Współorganizujemy z magazynem Press konkurs Grand Press, bo wydaje się, że to właśnie media, to właśnie rzetelni, jakościowi, niebanalni w swoich materiałach dziennikarze, to są te osoby, które powinny być przykładem dla tego, jak wolność słowa powinna wyglądać.
Myślę, że dla jakości demokracji, instytucji demokratycznych, a tym samym dla nas wszystkich, którzy żyją w danym kraju, silne media, silne, niezależne, odważne media, to jest absolutnie jeden z filarów instytucji demokratycznych kraju, który może się wtedy rozwijać, zadbać o swoich obywateli i się bogacić.
Postanowiliśmy, że w tym roku nasza gala będzie wyjątkowo skromna, a jej główną atrakcją niech staną się ci dziennikarze, którzy po rosyjskiej inwazji na Ukrainę uznali, że muszą nieść informacje i relacje stamtąd, a często też osobistą pomoc.
Польські брати і сестри, польські журналісти з перших днів агресії проти України були на передньому краї, ризикуючи своїм життям. Ви розповідали і розповідаєте про те, що відбувається, про нашу боротьбу, про загрозу, яку несе демократичному світу режим Путіна. Ми це цінуємо і дуже вдячні вам.
Myślę, że bardzo ciekawe, ale przede wszystkim zdominowane wojną na Ukrainie, więc jakby widać, że to była duża część tej gali. No też oczywiście były smutne informacje, no bo śmierć założyciela T V N-u, więc to była inna gala niż pamiętam, a jedna jestem już na którejś z rzędu.
Chciałbym Państwa poprosić, żebyśmy uczcili pamięć Mariusza Waltera minutą ciszy. Bardzo, bardzo dziękuję.
Jury Grand Pressa postanowiło docenić te konsekwencje, tę determinację i taki zawodowy upór, który jest cechą dobrego dziennikarza śledczego. A zwycięzcą za materiał Siła Kłamstwa jest Piotr Świerczek z T V N dwadzieścia cztery.
Właściwie mam wrażenie, że robię to od dwunastu lat. Staram się wytknąć błędy, nieścisłości w rozumowaniu podkomisji Antoniego Macierewicza. W tym roku to zaowocowało tym, że zaufali mi byli członkowie podkomisji, którzy wprost powiedzieli, że podkomisja manipuluje dowodami, którymi dysponuje, a które pochowała do szaf.
Rzetelne dziennikarstwo w dzisiejszych czasach jest na wagę złota, dlatego cieszymy się, że możemy być częścią tego wydarzenia. Ci dziennikarze, którzy są tutaj wyróżniani, którzy są nominowani, to już jest taki creme de la creme polskiego dziennikarstwa.
Nagroda Grand Press w kategorii reportaż audio trafia do Michała Janczura.
Chciałem przede wszystkim opowiedzieć historię, która wydała mi się aż nierealna, nieprawdopodobna i jak zacząłem pracować nad tym i powiedziałem, słuchajcie, pracujemy nad sprzedawaniem terapii z użyciem komórek macierzystych, to wszyscy złapali się za głowę, dobra, ale jak to opowiedzieć w serialu radiowym? Trochę się wymykamy więc spod tego takiego charakterystycznego i typowego reportażu radiowego.
Nexto znalazło się tutaj dlatego, że pojawiła się kategoria książki reporterskiej roku. Generalnie Nexto jako księgarnia cyfrowa staramy się zawsze być gdzieś blisko wydawców, blisko autorów i, i, i takich wydarzeń.
Chciałem oddać sprawiedliwość tym, którzy zostali moim zdaniem niesłusznie osądzeni, ale też nie chciałem mówić tego czytelnikom, co mają myśleć. Chciałem, żeby każdy mógł samodzielnie ocenić tych, których skazano, czy są oni są faktycznie winnymi całej katastrofy i czy, czy naprawdę nie było nikogo oprócz nich, kto mógłby się do niej przyczynić.
Zderzenie czołowe, historia katastrofy kolejowej pod Szczekocinami, Bartosz Jakubowski, wydawnictwo Krytyki Politycznej.
Książka reportażowa, bo ja w jury pracowałem tej nagrody, jest ważna tego, że jest taką formą bardzo wymagającą, pogłębioną, czyli rzadkim gatunkiem dziennikarstwa, a też dzisiaj sięga właściwie też innych, można powiedzieć, dziedzin, no bo jest też bardzo często dziełem literackim.
Teraz dowiedzmy się, która publikacja otrzymała tytuł Książki Reporterskiej Roku.
Migot z krańca Grenlandii, Ilona Wiśniewska.
Ja chciałam opowiedzieć o społeczności, która mieszka na skraju mapy, do, o społeczności, o której być może wielu z nas nigdy nie dotrze, ale o społeczności, która już teraz doświadcza katastrofy klimatycznej i takiej, która walczy o przetrwanie. I na jej przykładzie chciałam właśnie opowiedzieć o mądrościach takich małych społeczności.
Szanowni Państwo, dotarliśmy do finału.
Za odwagę wchodzenia do ludzkiego piekła, za chłodne oko reportażysty i gorące serce. Miejsce piąte w konkursie na dziennikarza roku, reporter z Superwizjera T V N, Michał Przedlacki, piąte miejsce.
Dziękuję wszystkim Państwu, którzy zajmujecie się tematyką Ukrainy, ze względu na to, że jest ona tak ważna dla nas i dla naszych sąsiadów oczywiście. Dziękuję.
Zamiast dziennikarskiego moralizowania i ferowania łatwych ocen, wybiera wiedzę. Jest żywym dowodem, że polityków da się przepytywać, a nie tylko przesłuchiwać. Dostała trzydzieści punktów i zajęła w tym roku czwarte miejsce. Karolina Lewicka, TOK F M.
Naprawdę fantastyczny wieczór. Mam takie poczucie, że zostało nagrodzone dziennikarstwo, które nie jest dziennikarstwem spektakularnym. To znaczy ja w swoich programach nie zwalniam ministrów, nie odkrywam wielkich afer, tylko prowadzę taką codzienną dyskusję na temat bieżących wydarzeń politycznych.
Miejsce trzecie, pisaliśmy o nim, w zawód wszedł z marszu i pewnie dlatego w jego twórczości brak dziennikarskiego cynizmu. Za fantastyczne, często nadawane z narażeniem życia relacje z wojny w Ukrainie. Miejsce trzecie zajmuje Mateusz Lachowski.
Trochę szok. Um.
Trudno się zmywa z siebie emocje ludzi, którzy cierpią. To jest dla mnie trudne. Nie jakiś strach, bo z tym jakoś można się nauczyć sobie radzić, a z emocjami ciężkimi drugiej osoby, jak patrzysz komuś w oczy, ktoś płacze, nie potrafię tego jakoś zmyć z siebie, tak po prostu.
Za odwagę i dociekliwość w opisywaniu przerażającej prawdy o wojnie w Ukrainie. Opisując pojedyncze zbrodnie, przypomina, wojna to nie tylko wielkie liczby, to przede wszystkim dramat człowieka. Miejsce drugie i czterdzieści pięć punktów otrzymuje Paweł Reszka, Polityka.
Ja myślę, że to jest nagroda dla, dla nas wszystkich, dla tych wszystkich kolegów, którzy tutaj byli na scenie, za to, że relacjonują wojnę w Ukrainie.
Od kilku lat jest czołowym dziennikarzem śledczym w kraju. Cechuje go odwaga i bezkompromisowość. Wytrwale i uparcie dąży do rozwiązywania trudnych spraw, nagłaśnia skandale polityczne i społeczne. Drąży tam, gdzie inni nawet nie próbują szukać. Jego nieustępliwości powinni obawiać się wszyscy, którzy działając w sferze publicznej łamią prawo i krzywdzą innych. Miejsce pierwsze. Szymon Jadczak, Wirtualna Polska.
Chciałbym z tego miejsca zaapelować do szefów mediów w Polsce, niezależnie od tego, jakie macie poglądy, konotacje, zatroszczcie się o swoich podwładnych. Sprawdźcie, żeby w redakcjach czuli się bezpiecznie, żeby nikt się nad nimi nie znęcał, nie molestował, żeby nikt nie wychodził z pracy z płaczem, z bólem brzucha, żeby nikt nie zabierał im przyjemności z wykonywania tego naprawdę wspaniałego zawodu. No i żeby nie musieli się zwracać do mnie z tematami. To tyle.
Mam nadzieję, że ci wszyscy politycy, urzędy, urzędnicy, do których wysyłam maile i próbuję się czegoś od nich dowiedzieć i którzy mnie olewają, mam nadzieję, że teraz trudniej będzie nie odpowiedzieć dziennikarzowi roku. Po to jest dziennikarz według mnie, żeby zmieniać ten świat na lepsze i staram się to robić.